Cześć, z tej strony Ruvine i zapraszam Was do obejrzenia opisu patchnotów dziesięć dziewiętnaście. Mamy już czwarty set w Teamfight Tactics, czyli wszystkie postaci są nowe, mamy nowe mechaniki, dużo nowych rzeczy i o tym wszystkim będę mówić w tym filmiku. Jak sobie otworzycie stronę z opisem patchnotów, którą też zalinkuję w opisie filmiku, to możecie sobie zobaczyć taką ściągawkę, gdzie są właśnie wszystkie klasy opisane i wszystkie postaci. Możecie się z tym zapoznać. I teraz tak, mamy razem z tym patchem trzy nowe legendy. Mamy też taką nową rzecz, jaką są odłamki gwiazd. I odłamki gwiazd to jest waluta, za którą będziemy mogli ulepszać swoje małe legendy od teraz. I to jest o tyle fajne, że wcześniej właśnie jak mieliście e, jakąś małą legendę, nie wiem, Dango i chcieliście go mieć na drugim poziomie, to po prostu musieliście kupić jajka i czekać, aż Wam się z tych jajek wylosuje Dango i musieliście dużo tych jajek kupić, żeby właśnie ulepszyć konkretną małą legendę. A teraz razem z odłamkami gwiazd to po prostu możecie konkretnie ulepszyć, którą chcecie mieć y, lepszą. Są trzy nowe areny, które są przesłodkie. Naprawdę uwielbiam. I teraz tak, grę rank-, jeśli chodzi o rozgrywkę rankingową, to zaraz po wyjściu losów wraz z patchem dziesięć dziewiętnaście w Waszym regionie będziecie mogli rozpocząć wspinaczkę w drabince rankingowej nowej rotacji. Większość z Was rozpocznie losy w żelazie dwa. Jeśli zakończyliście galaktyki w diamencie jeden, zaczniecie od żelaza jeden. Gracze mistrza i wyżej rozpoczną w brązie cztery, czyli następuje jak za każdym razem w nowym secie reset rank. No i w zależności od tego, gdzie skończyliśmy, od takiego miejsca zaczniemy. No ale różnica między żelazem dwa, żelazem jeden czy brązem cztery to tak naprawdę nie jest żadna różnica. Nie wiem, jeśli jesteście w wyższej dywizji, to zagrać tą jedną grę yy, i przeskoczycie to bez problemu. Nagrody rankingowe Galaktyk zostaną rozdane w patchu dziesięć dwadzieścia jeden, czyli jeszcze trochę musimy poczekać. No i tutaj teraz też jest bardzo spora zmiana, jeśli chodzi o rankedy, bo gracze, którzy zajmą czwarte lub wyższe miejsce, będą od teraz otrzymywać co najmniej dziesięć L P, a gracze, którzy zajmą piąte lub niższe miejsce, będą od teraz tracić co najmniej dziesięć L P. No i jest to coś, co jakby z jednej strony <laughs> ta, y, ta część jest fajna, bo często jak y, się grało właśnie te rankedy i z trudem, ostatkiem tchu wbijamy to czwarte miejsce, jesteśmy tacy szczęśliwi, że się udało, tyle wysiłków to włożyliśmy, a potem dostajemy jakieś trzy L P. To jest to takie trochę, mm, gdzie moja nagroda <laughs> za ten wysiłek? Ale też E, więc to dziesięć L P jest całkiem fajne. A jeśli chodzi o to piąte lub niższe, to utrata co najmniej dziesięć L P, no to to jest spora utrata za piąte miejsce. Moim zdaniem może by to było ok, gdyby to nie było dziesięć, tylko jakaś mniejsza liczba odgórnie ustalona. Ale okej, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, co nie? E, zmiany systemowe, wybraniec. No i właśnie, teraz mamy taką nową mechanikę e, związaną z wybrańcem. E, to działa na takiej zasadzie, że w sklepie co jakiś czas dostajecie postać, która jest właśnie wybrana. I w tym przypadku możecie zobaczyć, że wybrańcem jest Maokai. Kosztuje on trzy złote, pomimo tego, że jest to postać za jeden złota, ale kupujemy go ze sklepu od ra-, od razu na drugim poziomie. Możecie też zauważyć, że jego cechą jest... Że Możecie też zauważyć, że jego wybraną cechą jest Brawler. I to oznacza, że jeśli postawimy go na planszy, to ten jeden Maokai się liczy tak, jakby było dwóch brawlerów. I teraz tak, oprócz tego, o czym e, powiedziałam, to wybraniec otrzymuje również e, dodatkowe dwadzieścia punktów zdrowia i unikalną premię do statystyk. I teraz tak, e, tu są, tu jest kilka rodzajów premii i każda postać jakby z tych wybranych dostaje właśnie to bazowe dwieście punktów zdrowia i jakby jedną premię z tych i nie wszystkie. I tutaj niżej macie od, y, opisane, które postaci dostają którą premię i mamy taką premię jak czterysta dodatkowych punktów zdrowia. Tutaj widzicie, że jest to Garen, Fiora, Irelia, Aatrox. No generalnie te postaci, które są przeznaczone raczej do bycia bardziej tankownymi w tej grze. Są postaci, które dostają, które dostają bonus do mocy zaklęć. No i to są zazwyczaj te właśnie postaci, które są ofensywnymi magami, korzystającymi głównie z mocy umiejętności. Te postaci, które dostają obrażenia od ataku, to są te, które właśnie zadają obrażenia fizyczne. No i bohaterowie, którzy mają zmniejszone koszty many, no to to są te postaci, które właśnie mają, no są bardziej supportami, tak? Że mają jakąś tarczę, heala albo C C. I teraz tak, wracając z powrotem do tego, to mamy różną szansę na pojawienie się postaci na konkretnych poziomach. Na przykład, także jeśli jesteśmy na pierwszym poziomie, to jedyna jest szansa taka, że nam się pojawi postać na pierwszym poziomie w sklepie. Tak samo jak jesteśmy na drugim i na trzecim, to dostajemy tylko te postaci za jeden golda jako wybrańców. Na czwartym poziomie już się pojawia szansa na dostanie postaci za dwa golda. Na piątym wybrańca za trzy. Możliwość dostania wybrańca na czwartym poziomie się pojawia dopiero na e, poziomie siódmym. No i legendarki wybrańca dopiero na poziomie dziewiątym. No i generalnie myślę, że to jak chcecie to grać, to tak, że w early game'ie sobie wybieracie wybrańca, jakiegoś wybrańca mocnego, który e, daje Wam uzupełnienie jakiejś klasy, którą macie. Myślę, że to właśnie sprawi, że będziecie mieli mocniejszy early game. Później możecie go bez problemu sprzedać i zmienić na jakąś postać w mid game'ie wybraną, która już będzie droższa, albo która będzie lepiej dopełniać synergię waszą, którą chcecie grać. Hmm. Także jak macie jakiegoś, pojawia się Wam jakiś wybraniec w sklepie, to wcale nie musicie grać tak, że o, kupujecie tą postać i już macie ją jedną do końca gry. Możecie ją sprzedać i później dostać kolejnego wybrańca innego, który może będzie Wam bardziej pasować. Jak gram na P B, to ci wybrańcy się pojawiają dosyć często, więc nie musicie się stresować czymś takim, że o, jak nie kupicie, to już później nie dostaniecie. Nie, można do tego podejść na spokojnie. No i też bardzo duża zmiana w rozgrywce w tym secie jest taka, że doświadczenie kosztuje trochę więcej niż wcześniej. Czyli jak chcemy wbić poziom siódmy, to nie musimy mieć trzydziestu dwóch punktów doświadczenia, tylko aż trzydzieści sześć. Na poziomie ósmym nie pięćdziesiąt, a pięćdziesiąt sześć i bardzo duża różnica dla poziomu dziewiątego, bo nie sześćdziesiąt sześć punktów doświadczenia, a osiemdziesiąt, co sprawia, że poziom dziewiąty jest bardzo, bardzo, bardzo trudny do wbicia i na pewno nie w każdej grze Wam się uda to zrobić. Także też ten filmik, który nagrywałam jakiś czas temu o tym, który poziom powinniście mieć w której rundzie, to na pewno te zasady, o których mówię, się zmienią w tym secie, więc w jakiejś bliskiej przyszłości pewnie nagram filmik związany o tym, kiedy level upować w tym czwartym secie. Także jeśli chcecie dostać powiadomienie o tym, że zrobiłam taki filmik, to możecie na przykład zostawić subskrypcję teraz. Jeśli chodzi o sklep, jeśli chodzi o sklep, to też jest taka spora zmiana, że niezakupieni bohaterowie nie będą się powtarzać w kolejnych odsłonach sklepu. W poprzednim secie było tak, że jak mieliście sklep i nie wiem, dostaliście na jednej rolce V, która Wam była niepotrzebna i której nie chcieliście kupić, to czasami się zdarzało, że po rerollu Vi się pojawiła na tej drugiej rolce od razu. E, to teraz już tak nie będzie. Za każdym razem jak rolujecie, to będą to te nowe postaci, a nie te, których nie kupiliście. Zmieniła się szansa na pojawienie się konkretnych postaci na konkretnych poziomach. E, czyli generalnie jest dużo większa szansa na dostanie postaci na pierwszym poziomie przez całą grę oraz na drugim poziomie. Mm, co tak średnio mi się podoba, bo nie jestem jakąś dużą fanką kompozycji pod hyper roll czy pod slow roll. A wydaje mi się, że z takimi zmianami, jakie są w tym secie, czyli że jest większa szansa na te tańsze postaci oraz jest utrudnianie, utrudnione wbijanie poziomów, to obawiam się, że mogą takie właśnie kompozycje pod hyper roll i slow roll dominować metę, ale no to jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. I teraz tak, są zmiany w karuzelach generalnie na lepsze i mniej losowe. Pierwszą karuzelę to mamy sześćdziesiąt pięć procent szansy na przedmioty i jeden losowy na... To mamy sześćdziesiąt pięć procent szansy na unikatowe przedmioty, jeden losowy duplikat. E, czyli mamy najnormalniejszą i najfajniejszą karuzelę, gdzie mamy wszystko. Mamy jedenaście procent szansy na przedmioty ofensywne, czyli trzy razy miecz, trzy razy łuk i trzy razy różdżka. Mamy jedenaście procent szans na przedmioty obronne, czyli trzy razy płaszcz, kamizelka, pas. jedenaście procent szans na przedmioty użytkowe, czyli łezka, rękawica i jeden losowy przedmiot. Mm. Mamy jeden i pół procent szans na same szpatułki, czyli bardzo mało. I zero przecinek pięć procent szans na same siły natury, czyli to będzie taka jedna galaktyka na dwieście. Yy, no bardzo mało. <laughs> Jeśli chodzi o drugą karuzelę, to mamy osiemdziesiąt pięć procent szans na unikatowe przedmioty, jeden losowy duplikat. I to jest bardzo fajne, bo to było takie denerwujące w trzecim secie, gdzie intujecie sobie, żeby dostać fajny item, a potem się okazuje, że ta druga karuzela jest jakaś y, trollowa <laughs> i tak naprawdę, nie wiem, macie same paski i niepotrzebnie traciliście tyle H P. No to teraz jednak y, macie osiemdziesiąt procent szansy, czyli dużo, y, że to będzie normalna karuzela. Macie piętnaście procent szansy na unikatowe przedmioty i jedną szpatułkę oraz pięć procent szansy na trzy, spa-, na trzy szpatułki i sześć losowych składników. Trzecia karuzela. E, trzydzieści procent szans na unikatowe przedmioty, jeden losowy duplikat. E, pięćdziesiąt szans na losowe składniki. Mm, całkowicie losowe, bez kontroli odchylenia. Okej. No, czyli całkowite R N G, no całkowicie losowe, co tu dużo mówić. <laughs> E, piętnaście procent szans na unikatowe przedmioty, jedną szpatułkę, no i pięć procent szans na trzy szpatułki, sześć losowych składników. E, karuzela czwarta. E, osiemdziesiąt procent szans na unikatowe przedmioty, jeden losowy duplikat, piętnaście procent szans na unikatowe przedmioty, jedną szpatułkę, pięć procent szans na trzy szpatułki i sześć losowych składników. I piąta karuzela. I pięćdziesiąt procent szans na losowe, niezłożone przedmioty, ukończone przedmioty, które nie zostały jeszcze złożone. E, czyli z tego, co mi się wydaje, to chodzi o to, że jak gramy jakąś grę i jeszcze nikt z nas nie złożył, nie wiem, red buffa, to wtedy się pojawi, jeśli to będzie ten rodzaj karuzeli, to wtedy się pojawi ten red buff na karuzeli, bo jeszcze nikt go nie złożył. Jest dwadzieścia pięć przecinek cztery procent szans na losowy ukończony przedmiot. No i trzy procent szans na przedmioty złożone z jakiegoś konkretnego, że się pojawią te wszystkie przedmioty, które da się złożyć z jakiegoś konkretnego przedmiotu. No i zero przecinek sześć procent szans na same siły natury. Czyli to też jest jedna na dwieście gier mniej więcej. Szósta karuzela, sto procent szans na połowę ukończonych przedmiotów i połowę losowych składników. Kamienna płyta gargulca zastąpi łamimiecz. <laughs> Łamimiecz to jest po angielsku disarm i to był ten najbardziej bezużyteczny item, którego nikt nigdy nie składał. I teraz zapewnia dwadzieścia punktów pancerza i odporności na magię za każdego wroga, który obiera za cel posiadacza tego przedmiotu. Brzmi całkiem przydatnie. Słoneczna peleryna zastąpi czerwone wzmocnienie, czyli red buffa. Teraz co sekundę nakłada efekt na losowego wroga w zasięgu dwóch pól. Aktualnie zadaje obrażenia nieuchronne równe dwadzieścia pięć procent maksymalnego zdrowia atakowanej jednostki w ciągu dziesięciu sekund. I z tego co pamiętam, to też ta e, słoneczna peleryna zmniejsza leczenie, tak samo jak red buff. I zmiany dla przedmiotów. To jest tak, e, nerf dla różdżki. I to jest głównie powodowane tym, że teraz właśnie w tym secie czwartym no jest bardzo dużo postaci magicznych, a mało postaci em, zadających obrażenia fizyczne. Ale jest też redukcja leczenia dla krwiopijca. Yy, czas działania Pucharu Potęgi, czyli tego różowego kieliszka, to zamiast dwadzieścia sekund to jest cała runda. Co wydaje mi się, co wydaje mi się całkiem okej. Obrażenia od ataku za każdy ładunek ostrza śmierci. Eee, Infinity Edge, tak? Nie, Deathblade, ostrze śmierci, okej. Obrażenia od ataku za każdy ładunek ostrza śmierci z dwudziestu pięciu na dwadzieścia, czyli taki nerf.
Redukcja obrażeń magicznych smoczego szpona z pięćdziesięciu na sześćdziesiąt, co wydaje mi się właśnie całkiem przydatne, ze względu na to, że teraz, tak jak mówiłam przed chwilą, jest dużo postaci walczących e, magicznie. E, dodatkowe obrażenia pogromcy olbrzymów, czyli Giant Slayera. Generalnie Giant Slayer działa na takiej zasadzie, że te e, pierwsze obrażenia to są względem dodatkowe, że te pierwsze to są dodatkowe procentowe obrażenia względem tam każdej normalnej jednostki, a osiemdziesiąt względem tej, która ma dużo życia. A teraz jakby zmniejszyli e, względem każdej jednostki, a zwiększyli względem tych, które mają więcej życia, co sprawia, że Giant Slayer jest mniej e, takim itemem, który możesz spróbu- który możesz zbudować w każdej rundzie, w każdej grze i będzie super działać, tylko jest bardziej sytuacyjny, że będzie no, świetnie działać właśnie względem postaci mających dużo H P, ale trochę słabiej właśnie normalnie, więc tylko w pewnych konkretnych okolicznościach będziecie chcieli to budować. Prędkość ataku za każdy ładunek ostrza gniewu Guinsoo pięć procent na sześć procent, leczenie miecza pistoletu, e, leczenie miecza pistoletu Hextech czterdzieści pięć procent na trzydzieści trzy procent, ostrze nieskończoności zapewnia siedemdziesiąt pięć procent szansy na trafienie kli-, Bleh. <laughs> Zapewnia sześćdziesiąt pięć procent szansy na trafienie krytyczne, wliczając składniki tego przedmiotu. I ostrze nieskończoności zamienia każdy procent szansy na trafienie krytyczne, e, posiadacza powyżej stu procent w jeden procent dodatkowych obrażeń trafienia krytycznego. Czyli jest to pewna zmiana dla ostrza nieskończoności w tym secie. Będzie działać troszkę inaczej. E, obrażenia trafienia krytycznego brylantowej rękawicy z trzydzieści. E, brylantowa rękawica. Co to było? Brylantowa rękawica. Brylantowa, czyli różowa. <laughs> Dobra. Eee, czyli obrażenia, no zwiększała, zwiększyła, <laughs> zwiększona szansa na obrażenia krytyczne brylantowej rękawicy. Obrażenia rozpryskowe Echa Ludens zmniejszone. Czas działania rtęciowej szarfy, to jest chyba, e, Quicksilver Slash, z dziesięciu na dwanaście sekund. Zabójczy kapelusz Rabadona pięćdziesiąt, z pięćdziesiąt procent dodatkowej mocy zaklęć na czterdzieści procent dodatkowej mocy zaklęć. Huragan Runana, pociski mogą od teraz trafić krytycznie i pociski mają od teraz nieograniczony zasięg, czyli można, y, budować huragan Runana na postaciach walczących wręcz i będzie dalej działać normalnie i fajnie i, i szczęśliwie. E, Włócznia Shojin, osiemnaście procent maksymalnej many za każdy atak po pierwszym rzucaniu na pięć procent ma, na, bleh, osiemnaście procent maksymalnej many za każdy atak po pierwszym rzuceniu zaklęcia. pięć punktów many za każdy atak. Okej, czyli y, zamiast procentówki mamy konkretne punkty teraz. Mm. No zobaczymy, jak to będzie działać. Y, obrażenia kosy statika, podstawowe i dodatkowe zmniejszone. I teraz tak, yy, dodano pięć sekund na początku każdej fazy planowania, podobnie jak w każdej rotacji. Usuniemy to w patchu dziesięć dwadzieścia. O, okej. Nawet nie pamiętałam, że tak robią. Czyli na początku każdego setu mamy wydłużony ten czas planowania po to, żeby się lepiej zapoznać z postaciami i mechaniką gry. Naprawiono błąd, który przez długi czas powodował, że efekt głębokich ran był dwa razy skuteczniejszy niż powinien. Ogłuszeniu szpo-, ogłuszenie szponu pułapki ma teraz nowy efekt wizualny, gdy gra-, by gracze łatwiej byli w stanie określić źródło ogłuszenia swoich jednostek. Fajnie. Ukończone przedmioty nie mogą już wypadać z kul. Też fajnie. Przedmioty złożone ze szpatułki mogą teraz wypadać w rundach P V E pod koniec gry, ale tylko wtedy, gdy macie na planszy co najmniej jedną cechę odpowiadającą danemu, danemu przedmiotowi tego typu. Zmodyfikowaliśmy rodzaje kul i ich zawartość we wszystkich fazach gry. O, ale nie powiedzieli nam, w jaki sposób. E, czy tylko wizualnie zmodyfikowali? Nie, ich zawartość. <laughs> To nie tylko wizualnie. Mm, ale jeszcze nie wiemy jak, tak? Nie powiedzieli nam w tym patchu. E, wszystkie procentowe premie do obrażeń kumulują się addytywnie zamiast multiplikatywnie ze sobą nawzajem, zależnie od źródła. E, przedmioty mogą zwielokrotniać premię cech, ale nie innych przedmiotów. Tak, addytywny oznacza powstałe w wyniku sumowania składników, a multiplikatywny oznacza w-, będący wynikiem mnożenia czynników, e, czyli dodawanie i mnożenie. <laughs> Wszystkie procentowe premie do obrażeń kumulują się addytywnie zamiast multiplikatywnie. Ja to rozumiem tak, że jeśli na przykład wcześniej mieliśmy Rabadona i Echo Ludens na jakiejś postaci, to obrażenia zadawane przez Echo Ludens dostawały te dodatkowe obrażenia dzięki Rabadonowi i teraz jakby już, e, to się tak nie będzie stakować, ale nie jestem pewna, czy o to chodzi. Także to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Mam wrażenie... Dziękuję za uwagę. Jeśli Wam się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować i do usłyszenia następnym razem. Pa!